W środowisku telewizji rolniczej narasta poważny konflikt. Wydaje się, że taka sytuacja cieszy widzów, którzy ostatnio mocno zaangażowali się w dyskusję w internecie. Zdecydowali oni zestawić ze sobą dwóch rolników z programu Rolnicy Podlasie, Andrzeja Splutycz i Bogdana Kubalę. Efekty tego porównania są interesujące. Program Rolnicy Podlasie cieszy się dużą popularnością jako jedna z najbardziej znanych produkcji rolniczych w Polsce. Regularnie śledzimy losy rolników z Podlasia i ich rodzin. Andrzej Splutycz jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych bohaterów tego serialu dokumentalnego. Wraz ze swoim bratem Jarkiem i ojcem Gienkiem regularnie pojawia się w programie. Poza telewizyjną obecnością Andrzej Splutycz aktywnie działa również w internecie na kanale YouTube. Ostatnio jednak zbierał krytykę od fanów programu, którzy zarzucali mu nadmierne narzekanie i dominowanie, bez wykazywania się szczególnymi umiejętnościami. Teraz jednak uwaga krytyki skupiła się na kimś innym. Inni popularni rolnicy z chęcią angażują się w działalność internetową. Andrzej Splutycz prowadzi swój kanał na YouTube, ale nie jest jedynym bohaterem rolników Podlasie, który to robi. Podobnie postąpił Bogdan Kubala. Jednak dla niektórych uczestników programu Rolnicy Podlasie internet nie jest przyjaznym miejscem. Andrzej Splutycz spotkał się z dużą ilością krytyki, a teraz niemiłe komentarze dotyczą rodziny Kubali. Fani programu zaczęli porównywać obu panów, co prowadzi do coraz większych napięć w sieci. Jesteście dużą rodziną, zróbcie trochę porządku wokół domu, bo macie mało co. Lepiej od Andrzeja to nie taka ciężka praca. A zaraz lepiej to będzie wyglądało gorzej niż u Andrzeja mają raczej, pisał ktoś inny. Czy faktycznie coś jest na rzeczy? Czy Andrzej Splutycz może odetchnąć z ulgą, bo krytyka będzie teraz spadała na jego kolegę z serialu Rolnicy Podlasie?
Parę dni temu no, ściąłem parę sosen, żeby no, byli suche już i tak. No to żeby było na opał. Teraz zima, trochę mniej roboty na polu jest, no to się pościnało te sosny. Teraz w międzyczasie jest czas wolny. No to się potnie, po, porąbie. I co tu no? Trzeba pociąć trochę. No.